W tym odcinku z serii Quick Tip pokażę Ci, w jaki sposób nadać dostęp do Twoich danych Google Analytics cztery. Aby to zrobić, przechodzimy do panelu narzędzia. W lewym dolnym rogu wchodzimy do sekcji Administracja. Dostęp do danych możemy nadać w dwóch miejscach: na poziomie konta i na poziomie usługi. Na poziomie konta sekcja nazywa się Account Access Management, na poziomie usługi Property Access Management. Załóżmy, że chcemy nadać dostęp na poziomie całego konta. Wchodzimy do sekcji Account Access Management i w prawym górnym rogu mamy opcję dodania nowego użytkownika lub dodania grupy użytkowników. Na potrzeby tego wideo wybierzemy dodanie użytkownika. W polu e-mail wpisujemy adres e-mail użytkownika, któremu chcemy nadać dostęp. Na poziomie ustawień decydujemy, na jakim poziomie ten dostęp będzie nadany. Jeżeli chodzi o poszczególne poziomy dostępu, one rozpisane są na stronie pomocy. Generalna zasada i dobra praktyka jest taka, że jeżeli dany użytkownik nie potrzebuje wyższego poziomu, to zaczynamy od najniższego możliwego. W tym wypadku będzie to dostęp viewera. W momencie, kiedy nadajemy, możemy również zaznaczyć, żeby dany użytkownik nie widział danych kosztowych, zwłaszcza jeżeli mamy zintegrowany Google Analytics z naszym Google, Google Ads, gdzie te koszty po integracji przekazują się między narzędziami, lub danych dotyczących przychodów, jeżeli zarządzamy e-commerce'em i mamy prawidłowo skonfigurowany moduł e-commerce. Jeżeli ustawienia są prawidłowe, klikamy dodaj i od tego momentu użytkownik może oglądać nasze dane. Jeżeli będziemy chcieli wycofać tą zgodę, to w tym samym miejscu, czyli w Account Access Management, wchodzimy i wybieramy Remove Access. W opisie pod filmem znajdziesz wszystkie linki, na które się tutaj powoływałem.